Szanowni konsumenci, chcielibyśmy Państwu pokazać żywność, którą jesteśmy karmieni. W dniu dzisiejszym zakupiliśmy kilka produktów z sieci Carrefour Express i rozpoczynamy badanie. Najpierw zbadamy, a później pokażemy paragon. Proszę bardzo, rozpoczynamy pierwsze badanie. Mięsko na pierwszy strzał, proszę bardzo, kurczaczek za 6,11 groszy. Odpalamy urządzenie, umieszczamy w mięsku, którym karmione są nasze dzieci. Dodam tylko, że jest to norma dla dorosłych, nie dla dzieci. Za chwilę normę dla dzieci zbadam. Proszę bardzo. 656 azotanów i azotynów razem. Wyciągamy. Powtórzymy za chwilkę badanie, tylko zrobimy dla dzieci. Czyli tutaj troszkę wyżej wchodzimy i wybieramy normę na mięso dla dzieci. Oczywiście wytrzemy jeszcze. Proszę bardzo, próbujemy. 668 azotanów, azotynów i innych substancji toksycznych. Więc jak widzimy, norma przekroczona w znaczącym stopniu. Wycieramy teraz i wykonamy badanie kiełbasy śląskiej. Proszę bardzo. Zmieniamy na mięsko i badamy kiełbaskę śląską. Jeszcze raz wytrzemy. Proszę bardzo. Rozpoczynamy. Szanowni Państwo, 1339. To jest przekroczenie o tak wysoki poziom, że aż nie chce mi się wierzyć. Wykonam jeszcze raz ponownie te badanie. W kiełbasie śląskiej dodam. Jeszcze raz. W sieci Carrefour Express. Robimy ponownie. 1332. No, wynik bardzo podobny. Przerażający. Także, szanowni konsumenci, kiełbasa śląska na rynku polskim jest to jedna wielka trucizna.
Dodam tylko, że badaliśmy to w normie dla dorosłych. I przedostatni produkt mięsny jest to szynka klasyczna, zgodnie z paragonem. Rozpoczynamy badanie szynki klasycznej. Momencik. Wchodzimy w mięsko i badamy szynkę klasyczną. Może wbijemy to głębiej, o tak, żeby było. O. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że widać wszystko. 1013 azotanów, azotynów. Norma przekroczona wielokrotnie. To jest szynka klasyczna w sieci Carrefour Express. Powtórzymy badanie, żebyśmy czegoś źle nie zrobili. 1116. Malutka różnica. Może dlatego, że trzeba wytrzeć. I ponownie zbadamy. Są różne części mięska. Proszę bardzo. Badamy. Ponownie. 1283. Jak widzimy, parametry bardzo wysokie. Ta szynka, ten kurczak i ta kiełbasa śląska nie nadają się do jedzenia i powinny być jak najszybciej wycofane z obiegu, aby nie truć polskich konsumentów, polskich dzieci. I został nam jeszcze jeden produkt, a tym produktem jest, zobaczymy zgodnie z paragonem, jest kiełbaska Berlinki Classic. Zakupiliśmy jedną firmy Berlinki, producenta Berlinki. Wyczyścimy tester i wykonujemy badanie kiełbaski Berlinki, którą się tak dzieci zajadają.